Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was sporo nowości i zaczniemy sobie od nowego wazonika. Bardzo ładny kształt, ma jasny zielony kolor, kosztuje 12 zł. Na początku myślałam, że on jest z nowej kolekcji Orientic, ale nie mamy tutaj żadnej plakietki, więc chyba raczej nie, ale i tak jest bardzo ładny. A propos kolekcji Orientic, pojawiły się kolejne nowości i tym razem mamy figurkę w kształcie zajączka, jest złoty, kosztuje 30 zł, bardzo ładnie się błyszczy i bardzo mi się podoba jego kształt. Idealnie pasuje do kompletu do tej małej kaczuszki. Kochani, w dzisiejszym przeglądzie będę miała dla Was sporo nowości wielkanocnych. Pojawiły się przepiękne kwiatowe wieńce. Na komplecie wiosennym też mamy kolejne nowości. Dojechały filiżanki oraz dzbanuszki do mleka. Będę miała też dla Was bardzo ładne podkładki pod talerze. A pod koniec filmiku przejdziemy sobie na dział dla piesków i kotków i znalazłam tam takie hity jak nowe miseczki oraz płaszczyk przeciwdeszczowy dla pieska. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. Wtedy ten filmik trafi do większej ilości osób, za co z góry Wam dziękuję. A teraz zapraszam na półeczki. Kolejna nowość z kolekcji Orientic, tym razem jest to koc, bardzo miły w dotyku, przepiękny nadruk, kosztuje on 50 zł i rozmiar mamy tutaj 180 na 220. A u góry kolejna perełka i tym razem są to zasłony. W zestawie mamy dwie sztuki, kosztują 100 zł. Rozmiar mamy tutaj 135 na 260. Są bardzo ciężkie, wykonane z takiego mocnego materiału, miłe w dotyku, ale ten nadruk, no popatrzcie, jak ten żuraw jest tutaj pięknie namalowany. Moim zdaniem są to jedne z ładniejszych zasłon, jakie dotąd mieliśmy z PEPCO. Zresztą mi osobiście cała kolekcja bardzo się podoba. To nawiązanie do tego żurawia i ten odcień, to połączenie tego niebieskiego z zielonym jest po prostu hitem. W tej kolekcji mamy też lampę, ona kosztuje 65 zł i mamy tutaj połączenie niebieskiego, do tego taka wstawka złota i biały klosz. Bardzo mi się podoba to połączenie tych kolorów, a ja mam starą lampę, którą chcę odnowić i na początku chciałam ją pomalować na biało, ale teraz zastanawiam się nad tym niebieskim, bo bardzo mi się podoba, jak to wygląda w tej lampie. Do tego ona ma dużo złotych dodatków i też chcę do niej dokupić biały klosz. No nic, jeszcze się zastanowię. Jak znajdę w Leroy taki odcień, to możliwe, że sobie ją tak pomaluję. A teraz przejdziemy sobie na podkładki i w końcu do mnie dojechały te podkładki z kolekcji Ethno Garden. One kosztują 8 zł. Bardzo mi się podoba ten wzorek tego kwiatuszka, ślicznie to wygląda i do tego ten kremowy kolor, no hit.
Ale tutaj mam perełkę, no popatrzcie, jaka ładna podkładka i to, co mi się w niej podoba, że te zakończenie nie jest w żaden sposób maskowane, ale nawet jest ozdobą, ponieważ mamy tutaj przyczepioną taką ala skórzaną szlufkę. No świetnie to wygląda. Kosztuje ona 12 zł i do tego ma taki bardzo ładny, jasny, niebieski odcień. A teraz mam dla Was kolejny hit z tamtego roku. Kochani, do PEPCO wróciły widelczyki wielkanocne z tymi zawieszkami. No powiem Wam, w tamtym roku to był hit. Fajnie, że wróciły. Kosztują 20 zł i mamy tutaj 4 sztuki. W tamtym roku mieliśmy też łyżeczki. Ciekawe, czy w tym roku też się pojawią. Do wiosennego kompletu dojechały również filiżanki i one są dokładną kopią tych dużych kubków. Podoba mi się to, że one są takie proste. Do kompletu do nich mamy jeszcze talerzyk i kosztują one 15 zł. Kolejna nowość, dojechały dzbanuszki do mleka, kosztują 20 zł i one również, tak jak te filiżanki, są takie proste, tylko do tego mają jeszcze dzióbek. A tutaj mamy zestaw filcowych zajączków do sztućców. Mamy tutaj 4 sztuki w cenie 5 zł. A teraz przejdziemy sobie na wielkanocne ozdoby i zaczynamy sobie od kolejnych stroików. Kosztują 12 zł, nie są za duże, ale mają sporo ozdób, no ślicznie wyglądają. Oprócz tego zielonego do wyboru mamy jeszcze fioletowy i kremowy, które pokażę Wam później. Tutaj mam coś ciekawego. Jest to zestaw koralików w pudełeczku w kształcie zajączka i kosztują one tylko 8 zł. Mamy też kolejne koszyki wielkanocne i jest to powtórka z tamtego roku, ale popatrzcie, jakie one są śliczne. Kosztują 25 zł, są w kolorze białym, ale mają też materiałową wkładkę i do wyboru tą wkładkę macie albo w kwiaty, albo taką zwykłą kremową.
A tutaj mam dla Was kolejny wianuszek i tym razem nie mamy tutaj żadnych pisanek ani liści, tylko same kwiatuszki. No ślicznie to wygląda, kosztuje 25 zł. Na razie u mnie do wyboru były tylko różowe. Ciekawa jestem, czy pojawią się też w innych kolorach. Pojawiły się też girlandy, kosztują 30 zł i do wyboru macie pisanki w kolorze kremowo-białym albo różowo-białym. No powiem Wam, że ładnie wykonane, ale moim zdaniem troszeczkę za mało ozdób. Ja bym coś tu jeszcze dołożyła. A teraz mam dla Was kolejną ciekawą ozdobę do zawieszenia i tym razem jest to takie materiałowe serduszko, które ma przyczepione takiego drewnianego zajączka. No ślicznie to wygląda i serduszko kosztuje tylko 6 zł. Mamy też takie drewniane zajączki, które mają takie futerko a la baranek. No powiem Wam, ciekawe połączenie. Kosztują tylko 5 zł i mamy je w trzech kolorach do wyboru. A teraz przejdziemy sobie na zwierzątka i na początek pojawiły się nowe ceramiczne miseczki dla kotków. Kosztują tylko 10 zł. Mamy dwie wersje do wyboru, obie wyglądają przesłodko. Pojawiły się też nowe miski dla psów i ta jest bardzo duża. No w końcu jakaś porządna miska dla dużego psa, no bo przecież nie każdy ma jorka. Kosztuje 25 zł. Fajny ma kształt, kolor i te napisy też bardzo mi się podobają.
A teraz mam dla Was hit. Kochani, w PEPCO pojawiły się płaszcze przeciwdeszczowe dla piesków. Kosztują tylko 15 zł. Do wyboru mamy dwa rozmiary. S, gdzie długość psa to 30 cm i L, gdzie długość psa to 44 cm. Bardzo dziwny jest też materiał, z którego ten płaszczyk jest wykonany, ponieważ jest to takie połączenie plastiku i gumy. No powiem Wam, że jest to bardzo dziwne w dotyku. Jak widzicie, mamy tutaj kapturek. Od spodu jest też taki pasek, dzięki czemu ten płaszczyk nie będzie zjeżdżał z tego pieska. Ale co najważniejsze, jeśli chodzi o takie płaszczyki, to sprawdzajcie zawsze, czy jest tutaj dziurka na smycz. I tutaj w tym płaszczyku ją mamy, więc duży plus. A na koniec, kochani, mam dla Was kolejny hit. Pojawiły się bluzy dla piesków. No popatrzcie, jak one słodko wyglądają. Kosztują 25 zł. Bardzo miłe w dotyku. Mamy aż trzy kolory do wyboru, ponieważ oprócz tego niebieskiego jest jeszcze żółty i fioletowy. I też dwa rozmiary. Jeden to 32 cm, oczywiście długość psa, albo 24 cm. Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam link do ostatnich przeglądów. Mamy tam bardzo fajny filmik z PEPCO, w którym pokazały się wiosenne poduszki oraz przepiękna tunika, która będzie hitem tego lata. Mamy też przegląd z Homli, w którym pojawiła się wielkanocna kolekcja. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam je polecam. A teraz życzę Wam miłego weekendu, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.